Myślę, że powinnaś się skupić na tej osobie, o której ci zależy, zupełnie nie skupiając się już na innych osobach. Tylko ta osoba, niech ona będzie mocno teraz na twoim celowniku, tak jak tutaj. <laughs> Ten punkt. Także wypunktuj sobie tą osobę na celownik, tak jakbyś miała patrzeć w jej oczy. No i dopiero potem wybierzesz jeden obiekt, który cię przyciągnie w jednej chwili, czy jakiś tam przedmiocik, czy kamyczek. No zobacz, co cię przyciągnie w jednej chwili, dobrze? No i zobaczymy, jaki tutaj wyjdzie podział na grupy. Dobrze, także wizualizuj sobie tą osobę, a potem wybierz obiekt. Ło, bardzo dużo. No i teraz tak. Obiekt numer 1, obiekt numer 2. Nie wiem, jak to było. Powiedzmy 3, obiekt numer 4 i obiekt numer 5. Tak to zróbmy. Tak wyszło dziwnie. Dobra, jaki to jest związek? Bardzo dużo tutaj jest zdrad. Zdrad. Bliskość, fizyczność, zdrady. Wy się możecie znać z jakiejś działalności, z jakiegoś miejsca. Tak. Przyciągnęliście się przez jakieś hobby, zainteresowanie, czy jakieś miejsce, czy pracę, czy jakąś działalność, czy nawet jakieś miejsce gdzieś tam w internecie też, wiadomo, nie? Ale to zainteresowanie, hobby, czy jakaś działalność, to mi się tutaj bardzo mocno pokazuje. I teraz tak, tu jest bardzo dużo zdrad i to bardzo dużo generuje negatywnej energii tutaj z tyłu. Z tym, że tak, ta negatywna energia z tyłu to jest to, dlaczego to jest to, co związane jest z chęcią posiadania tej osoby na własność. I najwięcej negatywnej energii generowane jest w momencie, kiedy nie jesteście razem. Tak. Co ten mężczyzna do ciebie czuje? Niesamowitą chemię, niesamowite przyciąganie, no taki, któraś z was ma dziewczyn, no powiem tak, seksapil, że no aż szok. No on jest cały rozpalony. <laughs> A jak mnie słucha pan, to sobie to poodwracam. Mówię teraz do kobiet. Kobieta nie poprosiła, więc robię czytanie dla kobiet. Co on myśli? On nie ma żadnych myśli takich do przodu. To tutaj trzeba wziąć pod uwagę. Nie ma myśli do przodu, nie planuje przyszłości na razie. Cieszy się z tego, co tutaj jest i jest, może nie tyle, że się cieszy, ale akceptuje to wszystko, co jest i jest bardzo tutaj rozgrzany. Tak.
Co on przed tobą ukrywa? W pewnym sensie też mu zależy na związku, relacji, w której teraz jest. I na dzieciach, jeżeli są. I na pracy, i na domu, jeżeli jest. I na karierze, jeśli jest. I na poszanowaniu przez osoby bliskie. Na tym mu najbardziej zależy. Co on tak naprawdę by chciał, żeby było między wami? No to cały czas ten romans. A czy coś więcej? Na razie nic więcej. Co ty masz zrobić z tą osobą? Dobrze się zastanów, czy nie marnujesz sobie czasu. No i widzicie, i to wszystko teraz będzie wychodzić. Mam nadzieję, że nie będą mi się powtarzać obiekty i te przesłania. Zastanów się, czy nie marnujesz sobie na to czasu, bo ja czuję, że jest tutaj tak. Dwóch panów, którzy są tobą zainteresowani. Jeden ma bardzo ciemne włosy, drugi ma troszeczkę jaśniejsze, a ten z bardziej ciemnymi włosami byłby bardziej dla ciebie na ten moment. Byłby bardziej dla ciebie, jakby to powiedzieć, atrakcyjny i bardziej potrafiłby tobie dać coś więcej niż ten mężczyzna, którego pytasz. Jakąś większą tutaj stabilizację. A zrobi tutaj jedyneczka, jak uważa. Dobra dwójka. Tutaj któraś z Was czeka, aż ten mężczyzna poprzez kontakt z Tobą bardziej się zaangażuje. Tutaj też czuję kobieta i kobieta. Dwie kobiety tutaj mocno czuję. Tutaj jest takie czekanie, że się może bardziej zaangażuje, jak będę lepsza, będę fajniejsza, będę superowa, to on się bardziej zaangażuje, to się bardziej zaangażuje, tak? Co ta osoba o tobie myśli? Jest zaciekawiona, jest zaintrygowana tobą, naprawdę. Czasami onieśmielona, a czasami nie wierzy, że jej się przytrafiła taka osoba w życiu. Co ona do ciebie czuje? Uczuć tutaj otwartości na sercu nie ma, ale ona traktuje cię w taki sposób w uczuciach, że jeśli jesteś i chcesz, to ona to bierze. Jeśli jesteś, przychodzisz, starasz się, to ona to bierze. Co ona przed tobą ukrywa? No ukrywałaby tutaj, oczywiście pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. To takie bardziej dokładne, to szczegółowe mogłabym zrobić na czytaniu prywatnym, tak? No ale dobra, no poprosiła mnie Sylwia, no to próbujemy. Co ona ukrywa? Uciekło mi.
Jeżeli któraś z Was, dziewczyny, ma taką nadzieję, że ta osoba zakocha się bardziej, zaangażuje się bardziej na sercu, to raczej na to nie licz, bo ona na ten moment nie widzi cię jako partnerki do takiego romantycznego życia we dwoje. Nie widzi cię. Ona bardziej bierze to, co ty jej dajesz. Tutaj nie zrobiłam przyszłości w tej jedynce. No widocznie tak miało być. Także w tych planach nie ma na ten moment budowania stałej relacji z tobą na poczet spędzenia potem z tobą dłuższego czasu, aby budować związek. Na pewno nie. To jest taka forma spędzania czasu i to jeszcze rzadko. Czujesz, że rzadko spotykasz z nią czas albo spotykałaś rzadko się z nią, z tą osobą. Rzadko tutaj jest. Tutaj też któraś z Was stosuje bardzo dużo sztuczek i manipulacji, co w ogóle obracać się może przeciwko Tobie, bo Ty możesz być się czuć właśnie zmęczona, wypruta, zrezygnowana i taka potem samokrytykująca siebie. Sama sobie odbierasz moc. Jaka jest rada? Całkowicie odpuścić sobie tego człowieka i pobyć przez chwilę samej, a potem ewentualnie otworzyć się po takim oczyszczeniu, uzdrowieniu i posiedzeniu troszeczkę samej ze sobą, zwiększenia swoich wibracji, zwiększenia swojej energetyki. Potem dopiero można się otworzyć na następnego człowieka, a przyjdzie fajny, fajniejszy niż ta osoba. Trójeczko, chyba ty byłaś trójeczko tutaj. Czy tu byłaś trójeczko? No i ciekawe, czy mi się powtórzą. Bo teraz nie wiem, który. <laughs> Dobra, obojętnie jaki tutaj numerek. Numerek! <laughs> Ale żem powiedziała. <laughs> Co to jest za związek? Niedowierzanie, przyglądanie się, badanie, ojejku, takie zastanawianie się, co ja mam z tobą zrobić, takie myślenie, tu jest w ogóle mało akcji, tu jest w ogóle mało spotkań, albo chyba w ogóle żeście się albo nie spotkali, albo były tylko kilka, było kilka spotkań, albo w ostatnim czasie w ogóle nic się nie dzieje. Jest bardzo dużo myślenia, zastanawiania się w ogóle, co ja mam zrobić. I ten związek jest taki nijaki, nie ma tutaj nic. I ta relacja, no mówię, relacja, związek, no nie wiem jak to powiedzieć. Dobra. Co on o tobie myśli? A on w myślach po prostu szaleje za tobą.
Co on do ciebie czuje? Zakochany jest po uszy w tobie. Co on planuje? Spędzi z tobą czas, wyrwać cię gdzieś, spotka się z tobą gdzieś. Co on przed tobą ukrywa? Na razie nie ma takiej możliwości, żeby to zrobić. Na razie jest to zakazane. Dlaczego? Dlatego, że jest coś uwikłany, ktoś go tam pilnuje, nie może się zdradzić, że jesteś ty, albo to ty masz też taki problem, żeby się zdradzić z tym, że jest on. No i to jest takie, no i widzisz, jakie to jest szkodliwe. Może fajne pod względem tego, że któraś z was kwitnie i widzi go za swój cel w życiu i za spełnienie w swoim życiu, to może jest fajne, ale no tutaj jest takie dosyć dużo ograniczeń i cierpienia. Znaczy to jest cierpienie, do którego już ktoś z was się przyzwyczaił, więc tego cierpienia nie czuje, ale jakby no przyzwyczailiście się do takiej sytuacji po prostu. Dobra, co on planuje, już powiedziałam. Czego nie może zrobić, już powiedziałam. Przyszłość między wami. Spotkanie będzie. Będzie to spotkanie, ale nie jestem w stanie określić, jaki to będzie czas. Nie. Ktoś z was mnie pyta, czy w tym roku. W tym roku nawet czuję, że dwa spotkania mogą być. Ale nie wiem, dla kogo to powiedziałam. Dla reszty może jedno, może na przyszły rok, może za 2 lata. Co ty masz zrobić? Ty przede wszystkim masz nie czekać, masz nie myśleć, masz nie wzdychać, bo jesteś w energii braku. Do energii braku nic się nie może przedostać lepszego. Ty masz wreszcie uznać, znaczy wreszcie. Fajnie by było, gdybyś ty uznała, że właśnie poznałaś tutaj trójeczko, chyba tak mogę powiedzieć, poznałaś tutaj trójeczko obiekt swojego zainteresowania i obiekt swojego serca i z tego się tylko cieszyć, a resztę totalnie puścić i żyć po swojemu. Jeżeli będzie chciał, to się odezwie, jeżeli będzie chciał, to się będzie potrafił pojawić i chcieć spotkać z tobą. Znajdzie drogę do ciebie, na pewno tak, bo tutaj ta droga jest otwarta. Ale ja na ten moment mówię, aby nie siedzieć w energii braku, dlatego że z tej energii braku, zmęczenia, wycofania, chociaż której z Was się bardzo dużo przyzwyczaiło już do tej sytuacji, ale mówię, żeby nie ciągnąć tej energii braku, żeby to się potem nie odbijało na Twoim zdrowiu, na Twojej energetyce, na Twoim samopoczuciu. Po prostu uznać, ok, jest ta osoba, czuje to coś, jest to coś, czy tam ona czuje to coś i fajnie, poznałam, jest, cieszę się, zaakceptować, jaka jest sytuacja między Wami, nie bronić się, tylko zaakceptować sytuację, jaka jest między Wami i totalnie zająć się sobą, puszczając tak co jakiś czas w tamtą stronę troszeczkę ciepłych uczuć, tak, jak mamy ich zbyt dużo, to ciepłych uczuć, a resztę dawać sobie i swoim bliskim. Tutaj któraś z Was, chyba tak mówię, dziewczyn ma fajnego męża. Jednak ma fajnego męża. I też by byłoby fajnie, gdyby ten mąż też troszeczkę <laughs> energetycznie na tym skorzystał. Dobra, co tutaj u Was? Zakazany związek, zakazany owoc, brak dostępu, nie wolno, ale tutaj przez takie coś dzieje się magia. Dochodzi do totalnego oczyszczenia, dochodzi tutaj do bardzo silnej intuicji, dochodzi tutaj do otwarcia się właśnie na ten rozwój duchowy. Być może bardzo macie silną telepatię z tą osobą, jakieś tutaj się dzieją rzeczy nadprzyrodzone przy tej osobie i to wszystko jest bardziej duchowe, bym powiedziała, co się dzieje w tobie. I też tutaj czuję, że któraś z Was przechodzi niesamowitą przemianę, metamorfozę i rozwój taki właśnie wewnętrzny. Co on o tobie myśli? Teraz nie myśli, zajęty jest zupełnie czymś innym. Co on do ciebie czuje w głębi serca, gdzieś tam w środku, na poziomie duchowym jest ta miłość, a w ego jest zajęty czymś innym, zupełnie czymś innym niż sprawami miłosnymi. Co on planuje? Poukładać wszystkie swoje sprawy, zwłaszcza zawodowe, zwłaszcza finansowe. Co on przed tobą ukrywa? Jeszcze jest kilka osób, które mogą coś takiego do niego czuć, bądź z którymi on się gdzieś tam kontaktuje, bądź z którymi on się gdzieś tam spotyka ukradkiem. Jaka jest przyszłość między wami? Może dojść w przyszłości znowu do bliskości. Dokładnie, czyli tak jak robił wcześniej, tak może robić dalej. Jaka jest rada dla ciebie na tą osobę? Zastanów się, czy tego potrzebujesz i dokąd cię to zaprowadzi. Tylko jest taka rada. Dziękuję bardzo. No tutaj jest taki trójkąt, nie trójkąt, bo to jakbyście tutaj nie mieli zaufania tutaj obiekt numer 5, tak? Obiekt numer 5 nie ma zaufania do jakiejś osoby i nie czuje, żeby tu był do końca trójkąt, czy tam czworokąt w związku. Raczej tu jest brak zaufania. To jest coś takiego, nie do końca ci ufam. To znaczy, że albo macie problem z zaufaniem, albo macie problem ze szczerością, albo macie jakieś lęki, obawy, albo wam się wydaje, że ta osoba gdzieś kogoś może mieć. To jest coś takiego, co się dzieje u was i nie jest podparte realną sytuacją, w jakiej tak naprawdę jesteś ty i tamta osoba. To jest takie wyimaginowane bardzo. Trójkąt, czworokąt wyimaginowany. No, tak to widać.
Tutaj ktoś z Was chciałby, żeby było dobrze, chciałby, żeby się atmosfera oczyściła, bądź ta relacja oczyściła. Jaspis czerwony, wiadomo, co on mówi, często powtarzam to w czytaniach. Jaki znak zodiaku, ewentualnie jaki trygon powietrza, tak? No tutaj najbardziej znaków zodiaku, czyli bliźnięta, waga, wodnik, no ten wodnik tu mi się pokazał najbardziej, ale to mniejsza z tym, jaki znak zodiaku. Po prostu ktoś z Was za bardzo szybuje w tych uczuciach, emocjach i wyobraźni. Bardzo sobie coś próbuje nadkoloryzować z uwagi na swoje nieprzerobione lęki. Co ta osoba o tobie myśli? Jest stała w myślach o tobie i jest stała w podejściu do relacji z tobą. Jest stała w myślach. Nie ma przeskakiwania tu na kogoś innego. Co ona do ciebie czuje? Ma cały czas do ciebie otwarte serce. Co ona planuje? Nic nie planuje, bo jakby jest coś albo teraz niemożliwe, albo ktoś z was postawił jakieś granice, albo jest brak kontaktu, albo żeście się poblokowali, albo po prostu ktoś z was podjął decyzję taką, jaką podjął, nieważne w jakiej sytuacji jesteś. No nie ma. Co ona ukrywa przed tobą? Co ona ukrywa? Chciałaby wreszcie szczerości. Prawdziwej, prosto z serca szczerości. Tylko tyle. A tak, żeby planowała jakieś, nie wiem, ruchy do przodu, czy chciałaby coś przyspieszyć, czy chciałaby coś osiągnąć, czy chciałaby jakichś wymagań. Nie, na pewno tego nie. Po prostu chciałaby tej szczerości. Co ona ukrywa przed tobą? Złamane serce. Troszeczkę tak. Jej złamane serce troszeczkę tak. Ona już nie jest taka jak kiedyś, jak byliście razem, czy jak spotykaliście się razem, czy jak mieliście kontakt razem. Złamane serce. Pytanie, czy to jest osoba realna, czy nierealna. Jeżeli ty pytasz na osobę nierealną, którą poznałeś gdzieś w internecie i to jest tylko jakaś znajomość internetowa, to ja na takie znajomości nie odpowiadam. Absolutnie nie, bo tam się kryje zupełnie inny człowiek. Ja odpowiadam tylko na realne osoby, pamiętajcie, które ktoś z Was zobaczył twarzą w twarz, nie na kamerze, twarzą w twarz. Przyszłość między Wami, no i zobaczyłam, że może być to połączenie w bliskości, w namiętności. Coś takiego się tutaj rysuje. Jaka jest rada dla Ciebie? Ty masz jakieś tutaj do przerobienia swoje sprawy, bardzo mocne.
Lęk przed bliskością, lęk przed zaangażowaniem. To jest wszystko do przerobienia. Jak tego nie przerobisz, to z żadną osobą tak naprawdę chyba ci już nie wyjdzie, tak mi się wydaje. Bo ktoś z Was już też jest w odpowiednim takim wieku, że tu już no za bardzo już nie można wydziwiać i tak przeskakiwać, nie? Z kwiatka na kwiatek. Tak coś tutaj czuję u któregoś z Was. Lęk przed bliskością, lęk przed zaangażowaniem, lęk przed utratą swojej własnej niezależności, lęk przed odrzuceniem, a tu z dzieciństwa od strony najbardziej matki, chociaż tata mniej akceptował, to jednak to odrzucenie poszło od strony matki bardzo mocno. I ktoś z Was też się buntował przeciwko matce i ojcu i to była taka odpowiedź na ten lęk, ale nie przerobili się do tej pory. Próbowaliście, ale nie przerobiliście tego lęku przed odrzuceniem. Lęk przed nadmierną krytyką, ocenianiem ciebie i lęk przed otwarciem się na więcej. Tak jakby ktoś z Was mieszkał sobie, żył w takiej swojej skorupie, w takim swoim świecie, który został wyidealizowany w Twoich oczach i tak Ci jest wygodnie, chociaż to wcale nie jest fajne, co Ty tam masz, co Ty tam tworzysz. Obojętnie z kim, czy sama, sam. To obojętnie. To jest idealizowane w Twoich oczach, dla Twojej wygody, dla Twojego ego. I Twoje ego jest takie łechtane, tak? Pod paszkami. A, fajnie mamy, super. I ktoś z Was tak się cieszy, ale fajnie, mam spokój, mam to, mam nad wszystkim kontrolę, tak? Nikt mi tutaj nie wchodzi i nie robi mi Saigonu, nie? <laughs> Ale to jest wszystko złudne. Jaka jest rada? Nie wiem, jaka jest rada, ale powiedziałam, co jest do przerobienia. Jeżeli chcesz w przyszłości naprawdę mieć fajny związek, a jesteś w stanie to dokonać, to przerobić właśnie to, co mi się pokazało, bo przed Wami pokazuje się przyszłość przy naprawdę drugiej osobie, przy której jest wszystko. Ciepło, miłość, opiekuńczość, piękny dom, zapachy w tym domu, czy w tym mieszkaniu, no po prostu coś pięknego i takie ciepło domowego ogniska i taka radość. Ale to od Ciebie tak naprawdę zależy, co Ty tutaj zrobisz. Wszystko zależy od Ciebie, nie od tamtej osoby, od Ciebie. Chociaż tamta osoba mogła dużo wziąć na siebie i Ty to przybiłaś tutaj piąteczko, piątkę. Tak, to jest jej wina, tak? Tej osoby wina. To tak naprawdę wina leży po Twojej stronie, bo zagrali się na zasadzie lustra.
Ale ona z uwagi na to zaangażowanie wzięła większość na siebie. Ale ty to jakby traktujesz bardzo lekko i płytko, ale oczekujesz właśnie, żeby ktoś się postarał i żeby ktoś ci dał coś fajnego. Natomiast tak to nie zadziała. W tej energii, która jest tutaj, nie zadziała, bo tutaj cały czas będą braki, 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 a te braki triggerujesz, pokazujesz i przedstawiasz wszystkim ludziom, możesz przedstawiać i odbijać na wszystkich swoich ludziach wokół siebie. Czyli jesteś osobą niedostępną, a jednocześnie ta niedostępność prowokuje, żeby mieć. I osoby wchodzą w relację z tobą, aby mieć, bo taką też energię wytwarzasz, aby cię mieć, zawalczyć o ciebie, udowodnić ci, pokazać ci, a im bardziej te osoby to robią, tym bardziej ty się odsuwasz. Mało tego, możesz wybierać też osoby niedostępne, z paskudnym charakterem, z paskudnym zachowaniem i wtedy ciebie tam ciągnie do nich, ale to się zazwyczaj źle kończy, dlatego że one cię krzywdzą, żebyś to ty właśnie przerobiła swoje rany i traumy. Piąteczko. Ściskam mocno buziaki, pa.